Boże, obdarz Kościół Twój jednością i pokojem. Boże, obdarz Kościół Twój jednością i pokojem. Uradowałem się wezwaniem, pójdziemy do domu Pana. Boże, obdarz Kościół Twój jednością i pokojem. I oto stoję u bram Twoich, Jeruzalem nowe, Kościele święty.
Boże, obdarz Kościół Twój jednością i pokojem.
Boże, obdarz Kościół Twój jednością i pokojem.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Pod datą dzisiejszą co roku obchodzimy rocznicę poświęcenia Bazyliki Laterańskiej w Rzymie. Jako kościół katedralny biskupa Rzymu papieża jest ona najważniejszą świątynią świata. Mówi się o niej, że jest matką i głową wszystkich kościołów miasta i świata. Jest również znakiem jedności ze stolicą Piotrową. Bazylika Świętych Janów, Jana Ewangelisty, Jana Chrzciciela, znajduje się na starożytnym wzgórzu na Lateranie, na kopule, przepraszam, na fasadzie u góry. Łaciński napis głosi to, o czym przed chwilą czytaliśmy. Caput et mater, głowa i matka, omnium ecclesiarum urbi et orbi, wszystkich kościołów miasta i świata. Zazwyczaj pewnie sądzilibyśmy, że katedrą papieża jest Bazylika Świętego Piotra na Watykanie.
Tymczasem właśnie dzisiaj święcimy rocznicę poświęcenia katedry laterańskiej, która jest katedrą, czyli kościołem własnym oczywiście każdego Ojca Świętego. W miejsce homilii dzisiaj przeczytam list Episkopatu Polski o przygotowaniach do Światowego Dnia Młodzieży. Msza święta obecna ofiarowana jest za zbawienie świętej pamięci Heleny Franciszka Prądzińskich, Seweryna Łączkowskiego oraz zmarłych z rodziny Kaszubowskich. Ta msza święta jest transmitowana do, do, przez internet, przez telewizję internetową Chojnice T V, której właścicielem jest obecny tutaj operator pan Jerzy Erdman. Serdecznie witamy. A mszę świętą koszty sponsoruje pan radny gminny, pan Zbigniew Nojman. Przeprośmy Boga za grzechy nasze, abyśmy godnie złożyć mogli tę najświętszą ofiarę, również i w łączności z Ojcem Świętym Franciszkiem, ponieważ bazylika właśnie jest także znakiem jedności i powszechności całego Kościoła. Zmiłuj się nad nami, Panie. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje.
Czytanie z księgi proroka Ezechiela. Podczas widzenia otrzymanego od Pana zaprowadził mnie anioł z powrotem przed wejście do świątyni, a oto wypływała woda spod progu świątyni w kierunku wschodnim. Ponieważ przednia strona świątyni była skierowana, skierowana ku, ku wschodowi, a woda płynęła spod prawej strony świątyni na południe od ołtarza. I wyprowadził mnie przez bramę północną na zewnątrz i poza murami powiódł mnie od bramy zewnętrznej skierowanej ku wschodowi. A oto woda wypływała spod prawej ściany świątyni na południe od ołtarza. Anioł rzekł do mnie: woda ta płynie na obszar wschodni, wzdłuż stepów i rozlewa się w wodach słonych, i wtedy wody jego stają się zdrowe. Wszystkie też istoty żyjące, od których tam się roi, dokądkolwiek potok wpłynie, pozostaną przy życiu. Będą tam też niezliczone ryby, bo dokądkolwiek dotrą te wody, wszystko będzie uzdrowione. A nad brzegami potoku mają rosnąć po obu stronach różnego rodzaju drzewa owocowe, których liście nie więdną, których owoce się nie wyczerpują. Każdego miesiąca będą rodzić nowe, ponieważ ich woda przychodzi z przybytku.
Ich owoce będą służyć za pokarm, a ich liście za lekarstwo. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia. Przeżywane dziś święto poświęcenia Bazyliki Laterańskiej przenosi nas myślą do Rzymu i jednoczy w modlitwie z papieżem Franciszkiem. Bazylika Laterańska bowiem to katedra biskupa Rzymu, a jednocześnie matka i głowa wszystkich kościołów świata. Jest ona symbolem jedności i powszechności całego Kościoła. Szczególnym doświadczeniem tej uniwersa- uniwersalności i jedności są Światowe Dni Młodzieży, które w lipcu dwa tysiące szesnastego roku odbędą się w Polsce. W tym samym czasie Kościół w naszej ojczyźnie będzie świętował jubileusz tysiąc pięćdziesięciolecia Chrztu Polski. W ten oto sposób przeszłość spotka się z przyszłością, tradycja ze współczesnością. Sięgając początków Kościoła w Polsce i otwierając się na to, co nowe, mamy szansę odkryć ponownie korzenie, z jakich wyrosła wiara na polskich ziemiach. Kończymy zatem wezwaniem modlitewnym. Będziemy wołać: módl się za nami. Maryjo, Matko Miłosierdzia, Święty Janie Pawle drugi, Święta siostra Faust, siostro Faustyno, na czas przygotowań do Światowych Dni Młodzieży udzielamy wszystkim pasterskiego błogosławieństwa. Podpisali kardynałowie, arcybiskupi i biskupi obecni na trzysta sześćdziesiątym szóstym zebraniu plenarnym Konferencji Episkopatu Polski w Warszawie w dniu ósmego października dwa tysiące czternastego roku. W całej Polsce odbędą się cztery zbiórki, cztery kolekty z przeznaczeniem na wsparcie tych Światowych Dni Młodzieży. Pierwsza z nich ma miejsce w tym miesiącu w naszej parafii za dwa tygodnie i potem mniej więcej co pół roku kolejne trzy kolekty na ten cel będą przeznaczone. Natomiast dzisiaj jest kolekta parafialna w drugą niedzielę miesiąca. Jak zwykle odważam się polecać ją waszej dobroci i życzliwości. Natomiast za tydzień kolekta na nasze wyższe seminarium duchowne w Pelplinie. W dni powszednie tego tygodnia msza święta o godzinie siedemnastej. Jutro za zmarłych z rodziny Data, z intencji państwa Data. We wtorek za zbawienie Czesława Jurgawki, pierwsza rocznica śmierci, intencja z Chojnic. W środę za zbawienie Kazimierza Dubickiego z ofiar mszy świętej pogrzebowej. W czwartek, trzynasty dzień miesiąca, o siedemnastej różaniec drugiej róży i msza święta za parafian. W piątek, Msza święta dziękczynna pięćdziesiątej piątej rocznicy małżeństwa pani Barbary i pana Konrada Narlochów. Składamy najlepsze życzenia i gratulacje. Również w sobotę pięćdziesiąta z kolei rocznica małżeństwa pani Katarzyny i pana Edmunda, państwu Skiba. Również tak samo najszczersze gratulacje i najlepsze życzenia wszelkiej pomyślności, Bożego błogosławieństwa, wzajemnej miłości, radości, szczęścia po jak najdłuższe lata. W przyszłą niedzielę rano o ósmej za zbawienie Józefa z okazji urodzin, intencja rodziny i suma przyszłoniedzielna z intencji państwa Ewy i Piotra Kobus za zbawienie Genowefy, Józefa i zmarłych z rodziny Kobus. Ponadto we wtorek przypada święto narodowe, oczywiście nie jest to święto kościelne, o dwunastej w Chojnickiej Bazylice msza święta w intencji ojczyzny i powiatu. Zachęcam, byśmy tego dnia wywiesili na naszych domach flagi narodowe. Zachęcam również do udziału w przyszłoniedzielnych wyborach samorządowych. Jest najnowszy numer Pielgrzyma. Dziękuję bardzo za ofiary w postaci cegiełek Państwu Jadwidze i Franciszkowi Bożychom oraz pani Elżbiecie i panu Zdzisławowi Kierskim. Rodziców dzieci pierwszokomunijnych proszę po mszy świętej do zakrystii o odbiór, po odbiór małego pielgrzyma. Przedwczoraj w wieku osiemdziesięciu sześciu lat zmarł świętej pamięci Ignacy Cupa z Nieżychowic dawnego Pomu. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Dobry jest nasz Panie. Przez nieskończone miłosierdzie Boże niech świętej pamięci Ignacy odpoczywa w pokoju wiecznym. Pan Ignacy kilka lat mieszkał, dopiero od kilku lat mieszkał w Nieżychowicach. Przyjmował co miesiąc Komunię Świętą. Z domu raczej nie wychodził, więc pewnie nie jest znany. Różaniec za zmarłego dziś w kaplicy dawnego szpitala w Chojnicach o, o dziewiętnastej, a pogrzeb jutro o godzinie jedenastej trzydzieści różaniec i msza święta w kaplicy cmentarza komunalnego w Chojnicach, a następnie złożenie do grobu na tymże cmentarzu. Mszę świętą dzisiejszą, a właściwie skrót tej mszy, tej mszy świętej dzisiejszej można obejrzeć na stronie w w w kropka chojnice kropka t v, wszystko pisane małymi literami bez przerwy, w w w kropka chojnice kropka t v.
Korzystając z tej wyjątkowej okazji, chciałem jeszcze minutkę czy może dwie powiedzieć, oczywiście w wielkim skrócie, o historii tego kościoła, także i naszej parafii. Do parafii należy również kościół świętego Bartłomieja w Moszczenicy. Parafia liczy niespełna tysiąc mieszkańców. Kościół ten jest o tyle ciekawy, że powstawał etapami. Ta część, której, ta część, nazwijmy to ołtarzowa, prezbiterium, tu gdzie jest cegła, to jest część pierwotna z szesnastego wieku, dzieło właścicieli majątku Schönfeld, bo tak się nazywały wcześniej Nieżychowice, Wolszlegierów, jeden z nich, Jan Jakub, Jan Jakub Kazimierz Wolszleger, umieszczony jest tutaj na pamiątkowym epitafium. I ta świątynia w takim bardzo małym rozmiarze służyła właściwie do czasów współczesnych, bo dopiero na początku lat osiemdziesiątych świętej pamięci ksiądz kanonik Roman Lewandowski rozbudował do tę świątynię do chóru, do miejsca, gdzie w tej chwili znajduje się chór. A po następnych dwudziestu latach, na początku tego wieku, dokładnie w dwa tysiące drugim roku, po raz trzeci dokonano kolejnej rozbudowy tego naszego kościoła pod wezwaniem Trójcy Świętej. Tak najkrócej przedstawia się historia. Parafia jest najmłodszą, przepraszam, nie jest najmłodszą w dekanacie chojnickim, ale, ale jest jedną z najmłodszych. Dokładnie dwadzieścia pięć lat minęło pierwszego lipca tego roku, odkąd jesteśmy samodzielną parafią. Przedtem należeliśmy do parafii Bazyliki, do parafii Ścięcia Świętego Jana Chrzciciela w Chojnicach. Tyle może historii. Na ekranie widać wyposażenie, wnętrze naszego kościoła, więc nie ma potrzeby nad tym się już zatrzymywać. Chciałbym jak zwykle jakiś uśmiech przekazać. Otóż, otóż dzisiaj rano otrzymałem es em es-a od pani organistki, że z powodu silnej mgły nie przyjedzie na mszę poranną. No, wnoszę stąd, że w Chojnicach musiała być znacznie większa mgła niż, niż u nas. Otóż w czwartek pan kościelny odprowadził do szkoły wnuka, a pan woźny mówi do pana kościelnego, że może go odprowadzi, bo żeby nie, nie zgubił drogi w tej mgle do domu.
Ja natomiast mówię do pana woźnego, że słyszałem taką historyjkę, że gdzieś była tak silna mgła, że koń się udusił. Na to, koście- na to pan woźny mówi, tak, to prawda, w Czersku. Oczywiście nie mam nic przeciwko skądinąd temu sympatycznemu miasteczku, ale coś musi być na rzeczy, skoro tak wieść niesie, że stało się to w Czersku. Z kolei pan Kierski, pan Zdzisław mówi o jakiejś innej jeszcze gminie, ale nie jestem w stanie tej nazwy powtórzyć. W każdym razie rzeczywiście, to oczywiście anegdotka i uśmiech. Rzeczywiście takie zdarzenie jest powtarzane jako oczywiście żart. Również żartem jest ta historyjka, że policjant zatrzymuje kierowcę, mówi: panie kierowco, przekroczył pan prędkość. A na to kierowca: panie władzo, tak, jest taka mgła, że licznika nie widzę. Mamy nadzieję, że mgła oczywiście ustąpi. Żarty żartami, ale jechać dzisiaj gdzieś w, dale, w, dale, w dalszą drogę to raczej do przyjemności nie należy. Bóg zapłać za cierpliwe wysłuchanie. Powstańmy, złóżmy wyznanie wiary. Wierzę w jednego Boga. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie, drodzy w Panu, znak jedności i pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Bądźże pozdrowiona, hostio żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostyi. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostyi. Bądźże pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostyi. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostyi. Bądźże pozdrowiony, baranku Boży, zbaw nas Ty miecz pański, na złych się sroży. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostyi. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostyi. Bądźże pozdrowiony, anielski chlebie, w tym tu sakramencie wielbimy Ciebie.
A dusze wszystkich wiernych zmarłych, zwłaszcza naszych najbliższych i bliskich, przez nieskończone miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Witaj.
Pozdrawiamy serdecznie wszystkich internautów, wszystkich, którzy uczestniczyli czy oglądali tę mszę świętą, bądź też jej skrót z kościoła pod wezwaniem Trójcy Świętej w Nieżychowicach koło Chojnic na Pomorzu. Szczególnie pozdrawiamy wszystkie dzieci, młodzież, a także osoby chore i cierpiące. Jeżeli będzie taka sposobność, to będę się cieszył, iż moje pozdrowienie dotrze również do moich rodzinnych parafii w Ryńsku i w Toruniu Świętego Józefa na Bielanach. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, a zwłaszcza wszystkich przyjaciół i znajomych, także i moją, moją rodzinę.
Jeszcze raz bardzo dziękujemy panu Jerzemu, dziękujemy też panu Zbigniewowi. Przypominam, skrót można obejrzeć na stronie w w w kropka chojnice kropka t v, wszystko pisane cień, bez przerwy, małymi literami. Dobrej niedzieli, dobrego tygodnia, niech Pan Bóg wszystkich prowadzi po naszych drogach. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Zdrowaś Maryja, Boga Rodzico, błagamy Ciebie, święta Dziewico, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja, módl się za nami.